Cześć, ja jestem Simon. Oto jest pierwszy odcinek takiej serii informacyjnej. W tej serii będą różne informacje na temat tego, co się dzieje ze mną, tego, co się będzie działo, kiedy będą się pojawiały filmiki i jakie będą te filmiki. No, za niedługo wskoczy filmik, drugi, a dokładnie drugi odcinek yy, mojej serii, mojej serii, no, Minecraft według Simona. Sorry za to, że się zacinam, ale no, stresuję się trochę. Yy, co dalej? A, kurde. Yy, za niedługo mogę się pojawić w serii użytkownika yy, Figiel sześćdziesiąt siedem. Zaprosili mnie, no to myślę, co będę odmawiał, pójdę, nie? No, mogę się u nich pojawić, tak więc nie zdziwcie się. Mam nadzieję, że w końcu ktoś zacznie mnie oglądać. No i co tu jeszcze? A, mój kanał nazywa się Simon i Kasan Gaming. Yy, ponieważ nie mogę zmienić nazwy kanału, a nie chce mi się tworzyć nowego kanału, to zostanie tak, ale Kasan już nie nagrywa. Powinno być Simon Gaming. Ten odcinek jest, ta seria informacyjna, będzie krótka i zwięzła, tak więc zapraszam do oglądania. Zapraszam na kanał użytkownika Figle sześćdziesiąt siedem. Dziękuję, cześć, narka. No.